Dzisiaj jest z nami, są z nami goście z Izraela. Zapraszam teraz na, na chwilę dosłownie do mikrofonu panią Orę Regew Hojman, której matka pochodziła spod Lubaczowa, autorkę książki pod tytułem A rzeka nadal płynie.
Ja muszę się trochę usprawiedliwiać, język polski nie jest mój język. Ja uczyłam się po polsku od mojej rodziny, od mojej matki, i, że pochodzi z Lubaczowa jako dziecko. Ale później przeszliśmy wszystko, ja przychodzę z Izraela i wszystkie przeszliśmy na hebrajski, mówić po hebrajsku. I polskie moje zostało dzieciny, dzieciny, dzieciny. Ja nie czytam tak bardzo po polsku, ja nie mówię, tylko trochę, nie czytam i nie piszę, ale trochę mówię. To przepraszam za język, że jest bardzo, bardzo element, element tak się mówi, element podstawowy, podstawowy, tak. Ja za, opowiem wam, moja mama przychodzi stąd z Lubaczowa i ona e, e, przeżyła wojnę. I ja wam, ona dużo o tym nie mówiła i było bardzo trudno mówić o tym. Także ona mi nic nie opowiadała. Mi mówi, ona opowiadała tylko tak ramy, jak ona się uratowała, ale więcej nie chciała o tym mówić, ona była smutna. Ona była cały czas smutna. Ja też. I ona nie mogła mówić, ja nie wiedziałam nic, dużo lat nic nie wiedziałam. Wiedziałam, że ona uciekła z domu na ryski papiery, co się nazywa, była w Warszawie i tam pochowała jakieś dziecko małe i, i jakoś się uratowała. Rodzina cała zginęła tutaj w Lubaczowie i, i jedyna rzecz dobra, że ona mi opowiadała, było mały domek nad rzeką tutaj w Lubaczowie koło młyna. I to, to jest to, co mi naj, jedyna pozytywna e, e, obraz mi został od jej, od jej życia. E, I tak przeszło dużo lat, że mama była bardzo, bardzo chora. Ja zdecydowałam wtedy, że muszę zobaczyć Lubaczów. Ona mówiła Lubaczów, Lubaczów. Nie wiedziałam, nawet nie wiedziałam na mapie, gdzie to jest. To zdecydowałam się i mama już nie, już nie była ze mną, kiedy ja to zrobiłam, kiedy ja przyjechałam. Przyjechałam na krótko jeden raz, żeby zobaczyć młyn i, i rzekę, bo to jest to, co to, do, to pozytywne je zostało w pamięci, o tym ona mówiła, o wszystkim innym, jak ona, jak rodzina zginęła, jak ona z nimi nie miała kontaktu, jak ona się uratowała w Warszawie, ona też nie opowiadała, tylko wiedziałam, że ona tam była w jakiejś rodzinie i mia, było małe dziecko i ona się z nim opiekowała i się uratowały. I to jest mniej więcej, co ja wiedziałam. Ja myślę, że to było dwa tysiące siedem albo osiem, ja przyjechałam tu pierwszy raz. Przyjechałam do Lubaczowa na jeden raz szukać rzeki i ten młyn, gdzie nie wiedziałam, że w ogóle jeszcze istnieje. I tam się zaczęło moje Moje, moje stosunki z Lubaczowem, ja się bardzo związałam do tego miasta. Ja przychodzę między, prawie każdy rok tutaj, jestem naprawdę związana. Teraz wam trochę opowiem, jak ona się uratowała. To słyszałam i dziękuję bardzo tym ludziom, że tutaj mi pomogli. Oni już też dużo nie żyją. Ja przyszłam w ostatniej minuty też od, od ich strony. I ludzie mi tu opowiadali, jak mama się, jak ona się uratowała, razem z tym małym dzieckiem, że ona pochowała w Warszawie. Ona wjechała na ryskie papiery, że ją, jej ktoś tu jakiś e, sąsiad e, zorganizował. I ona pojechała tam, ten sąsiad miał syna tam i ona, e, ona się opiekowała z jego, e, z jego mały, małym synem, to znaczy jego wnuczek. I ona tam z nim była i, i jakoś rodzice pracowali i ona z nim się jakoś dała radę, ba, żyła bardzo, e, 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 zawsze e, się bała. Się bała, jak ktoś pukał w drzwiach, to ona się bała, czy to jest polski, czy to jest e, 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 Germany, German, e, niemiecki. Nie, się bała od każdy, co tylko pukał i się chowała pod łóżkiem i w szafie i czasem nawet myślała skoczyć z okna, będzie lepiej coś złapać, żeby jakiś żołnierz ją złapał. Ona była i też kiedy byliśmy już w domu w Izraelu, już był spokój. Kiedy ktoś pukał do drzwi, ona nigdy nie otworzyła, ona się zawsze się patrzyła, kto to jest, czy może otworzyć, czy mówi po polsku. Jak nie mówił po polsku, na początku nawet nie otworzyła, bo to było, to był jej, jej język. Ona zawsze przychodziła do mnie, to przychodziła z torebką. Ja się mówię, mieszkamy tak blisko, po co ci taka torebka duża i dużo papiery? To ona mówi, musiałam być zawsze przygotowana, jak mi się zapytałem, kto ja jestem, bo ona miała fałszywy papier, ona musiała zawsze pokazać, jak ktoś ją pytał. I, te, i zawsze, zawsze miała papiery przy sobą, żeby, żeby mogła e, poka e, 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 pokazać, że ona jest nie Żydówką. E, I tak ona żyła w tym e, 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 przestraszona i, i nie chciała o tym mówić. Niestety ja, ona, to było tak, jakbyśmy omówiły, ona nie mówi i ja się nie pytam. Ja się też bałam z tego, co ona mi może opowiedzieć, bo wiedziałam, że nie ma rodziny. Ona mi, nie, nie miałam babci, nie miałam te wszystkie znajomości. Byliśmy tylko mama, pa, e, ojciec i ja. I nie było nikogo koło, koło nas. I wtedy zdecydowałam tu przyjść i nie mam nic. I tu ludzie naprawdę bardzo przyjemnie mi pomogli. Tak daleko przyjść, że mogłam napisać książkę o moim, o jak ja się dostałam do historii mojej, mojej mamy. Ja wam powiem krótko, bo nie mamy dużo czasu. Ona uciek, uciekła, tak jak powiedziałam, pochowała się tam w Warszawie z tym małym dzieckiem, aż, aż wybuchła warszawski powstań. Wybuch Warszawski Powstań, ona została z małym dziec- z dwoma dziećmi, tam się urodził w tym czasie jeszcze jakieś dziecko. Ja o tym nie będę mówić, tylko powiem, że ona wzięła te, ten starszego, że miał cztery, może pięć lat. Rodzice byli, e, e, byli tam w tym powstaniu, e, wzięli udział, to uciekli z domu. One nie mówili, że one idą, ona nie wiedziała, do, one nagle jakiś dzień nie byli w domu, ale ona nie wiedziała dlaczego i gdzie są. I tak została z dwoma dziećmi. Z tym dużym ona był, dom był rozstrzelowany, ona się chowała na dole w temni, temni, temnicy, temnicy. I, i tam ona, i tam ona, kiedy się skończył bomba, bomba, bombardowanie, ona, e, ona z nim wyszła i tam był Niemiec, e, niemiecki e, żołnierz. I on jej się patrzy i widzi, że ulica jest pusta, to on jej mówi, uciekł z nim prędko jak możesz, poza Warszawą gdzieś. Ona mieszkała najprawdopodobniej w okolicy, że już była po drodze do, do wyjścia z, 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 z centrum. I, i z nim, uciek, z nim ona uciekła, tam się gdzieś pochowała u rodziny, że wzię, u dwie kobiety, że wzięły ją jako pomoc w domu i tam ona z nim była, aż ona, ja tak wszystko trochę robię krótko, bo wiem, że jest czas jest krótki. To jest mi nie lekko tak wszystko opowiedzieć, bo to jest bardzo ciężko to, co przeżywałam, kiedy odkrywałam wszystko i, nie, i ją nie było z nią to podzielić, ale te ludzie, że ze mną tu skontaktowali, naprawdę byli bardzo um, serdeczni, bardzo ze mną, bardzo e, zrobiliśmy e, przyjaź, przyjaź, przyjaciele, przyjaciele. I tak co roku, kiedy oni jeszcze tu byli, przyjechałam każdy rok, mówili, się spotykałyśmy i tak było naprawdę, jest mi ciężko to powiedzieć, muszę powiedzieć, ale tak, mama uciekła stąd, a ja wracam każdy rok dotąd. Takie jest życie, że każdy, każdy się szuka i każdy jakoś się znajduje tam, gdzie on, tam, gdzie można. Jest mi ciężko powiedzieć, że jesteśmy przyjemni, jesteśmy dobrzy ludzie, mi bardzo ładnie, jak przyjechałam tu do Lubaczowa i spotkałam tą rodzinę, że ocalowała moją mamę. Doszłam do nich jakoś, to jest, to wszystko pisze tutaj i dochodzę do nich i tam jest taka kobieta, ona jak wchodzę do pokoju, wchodzę do pokoju, ja jej mówię, ja jestem córka Pepki. Ona się patrzy na mnie, ona się patrzy na sufit i ona nie wie powiedzieć, ona nic nie mówi, ja nie wiem, może on to nie jest ona, może to nie jest ta kobieta, że mamy, że ona nie wie co, to ja mówię, przepraszam, ja może pójdę, może jest, nie, nie jestem, jestem fałszywy e, e, domu, albo To ona mówi, czekaj. I ona tak mówi, mówi mi, a dlaczego Pepka nam przyszła wcześniej nas zobaczyć? Dlaczego ona stąd uciekła? My całe lata my szukałyśmy ją, my czekałyśmy na nią. Ja mówię, ja nie wiem, kto ją szukał, gdzie ją szukał. I one tak, i tak, tak się to, tak to poleciało, że ona by chciała, tam była tego, tego, ten chłopczyk, gdzie mama opiekowała, on umarł. Młody on był. Ale jego wnuczka wiedziała wszystko, ona wiedziała o mojej mamie o wiele więcej, co ja wiedziałam o niej, bo on jej opowiadał znowu. I on widocznie ją szukał całe życie, on ją szukał, ale nie mógł znaleźć. On, ja wiem, że ona go nie chciała spotkać. Ja nie wiem dlaczego. To zostało jeszcze jako, jako tajemnica. Ja myślę, że tego nie będę wiedziała. Ja myślę, że na, pe na pewno by ja miała rację, ona z czegoś uciekła, nie chciała. To jest, to było co ona, ona chciała. Ja nie wiem, czy ona wiedziała, czy on ją szukał. Ja nie wiem, czy on doszedł do Izraela ją szukać, ale ja wiem, że on, on i to jest nie do wiary, ja nie myślałam, że dojdę aż tak, bo ja nie wiedziałam nic. I to było, i ten domek widziałam, gdzie ona się pochowała w Warszawie i przeżyłyśmy wszystkie, cała rodzina i wszystkie. Dzisiaj e, my mówimy o Lubaczów, że jest takie małe miasteczko tutaj, jakby była imperia. Wszystkie rodziny, dzieci, wszystkie mówią Lubaczów, jedziesz do Lubaczów, przychodzę, nie przychodzę. To jest tak jakby e, duże, du, duży świat otwarty, że można przychodzić, jest bardzo, bardzo e, e, do, do, dotyka i, bardzo, i nam to dał jakoś e, inny e, sposób widzenia tą całą sytuację i na pewno moją mamę, że, że po, po prostu i tylko, że tak żałuję, że nie zrobiłam to trochę wcześniej, ale może być, że nie można było. Ja też nie byłam przygotowana najprawdopodobniej, ale ja myślę, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, że było, było y, trzeba było to zrobić i zrobiliśmy. Teraz nie mamy te w historii rodziny, mamy, mamy, bo mój ojciec pochodzi z Rawa Ruskiej i on też nic nie opowiedział, nic nie mówił. Ja do dzisiaj nic nie wiem, bo w Rawa Ruskiej jest mi ciężko przyjechać i nie wiem, czy ktoś tam wiedział i coś, ale ja myślę, że zrobiliśmy ten, że mam taką książkę. Ja myślę, że ją można w bibliotece dostać i ona jest, i tu opisałam, jak tak pomału, pomału, jak się e, e, przyszłam do, do tej rodziny, że ją, i ten domek, gdzie ona się pochowała i po prostu jej ślady życia w tym, w tym okresie wojny. Ja e, Mogłam, znalazłam. Jedyne, co nie mam, to jest jej, jak się mówi po angielsku, input. Ja nie wiem, co ona, jak ona się z tym, jakie było. Wiem, że było ciężko. To, że ona o tym nie chciała mówić i tym, że ona nie chciała się przypominać i zrobiła taki blok, ona była, ona była ale smutna. Ona, nie, ona z tego nie wyszła, ale o tym nie chciała, absolutnie nie chciała o tym, o tym mówić. Niestety, ja myślę, że ja dużo straciłam, że się nie pytałam, ale to był taki okres w Izraelu, że budowało się Izrael, byliśmy z, z krajem emocjonalnie bardzo, jak się mówi, to był nasz, nasz, nasz um, um, matara, nasz, chciałyśmy dojść do tego, że jest kraj, się cieszyć z nimi i tak, i to i tak jakbyśmy robiły historię Izraela, nie myślałyśmy tak dużo jako dzieci, jako ten. I mama powiedziała, przeżyłam tak, to było dobrze, to wiedziałam, że ona, że, że jakoś ona to jakoś przeszła i niestety ona, ja nie wiem, jak by ona zareagowała, jeżeli ona by z nami przyszła i zobaczyła tą rodzinę, że ją, ją ocalowała wtedy. Um, to zrobiłam na, na krótko historię, <laughs> historię smutną i, i ciężką. I to takie idzie, że byłam i przyszłam, ale było trudno słyszeć, co ludzie opowiadali, jak one, ona razem z tym chłopczykiem, że on szukał całe, całe życie, jakoś nie mógł ją znaleźć. To, to wchodzi jedna, jedno opowieść w drugiej opowieść, jakoś tak już przyszłam do jakiejś, e, e, jak powiedzieć, e, do jakiegoś sta, e, sytuacji, gdzie jakoś mogłam sobie wyobrazić trochę z tego, co ona, że ona przeżyła. I dlatego zawsze muszę pytać i wiedzieć, i się interesować, bo później jest czasem za późno i się traci wszystko. To jest tak pokrótce, co ja myślałam, że mogę powiedzieć. Ja dziękuję bardzo. Chcę wam, chcę, żebyście wiedziały, że Lubaczów u mnie w rodzinie, z dzieci i z ich i wnuków, Lubaczów u nas gra pierwszą rolę. Mówi się o Lubaczów tak, jakby wszystkie tutaj urodzone są, są znane miasto, znane miejsce, znane ludzie, że ja, że ja, że ja trafiłam, poznałam tutaj, że mi tak pomogli poszukać wszystko. To wszystko i, i dzieci moje były tutaj, znają, także Lubaczów dla nas jest centrum, centrum nasz, nasze, <laughs> jak powiedzieć, kijum, centrum naszej, nasz, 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 naszej rodziny i gdzieś. Także dziękuję wam bardzo.
Dziękuję bardzo. Zachęcamy do przeczytania tej książki. Rzeka nadal płynie, bo jest to książka o poszukiwaniu swojej tożsamości, swojej historii. Musicie sobie zdawać sprawę, że nie jesteście wolnymi elektronami i określa was, was, was historia waszych rodziców, waszych dziadków. I im szybciej zdacie sobie z tego sprawę, tym więcej ludzi waszych y, przodków będzie żyło i będziecie mogli ich o to zapytać. Y, to będzie y, praktycznie koniec naszego spotkania. Jeszcze proszę o krótkie podsumowanie y, pana Wiesława Kapla, wójta gminy Lubaczów.
Moi drodzy, szanowni państwo, to chyba najdłuższa lekcja historii, którą, w której dzieci uczestniczyły i młodzież. I bardzo wam za to dziękuję, że poświęciliście ten czas na te rzeczy niezwykle ważne z punktu widzenia historii naszego kraju, z punktu widzenia tego wszystkiego, co się zadziało w czasie drugiej wojny światowej. Bardzo dziękuję za to świadectwo bycia razem z tymi, którzy mają tak trudne wspomnienia i takie świadectwa, jak tutaj przed chwilą przedstawione przez panią Orę, jak również za te świadectwa, które przedstawiali nasi prelegenci, uczestnicy, współorganizatorzy tego wydarzenia. Ta najdłuższa lekcja historii musi być w jakiś sposób podsumowana, moi drodzy, szanowni państwo. Jak zwykle wszystkie lekcje nie kończą się tylko tym, że nauczyciel wychodzi i zamyka drzwi w klasie i zapomina się o tym wszystkim, tylko zwykle podsumowuje lekcję na końcu. Moi drodzy, mamy w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym osiemdziesiątą rocznicę zakończenia drugiej, drugiej wojny światowej. To jest jedna rzecz, którą warto zapamiętać, o tym pewnie będziecie się też uczyć. Dzisiaj uczestniczyliśmy w obchodach Narodowego Dnia Pamięci czy Dni Pamięci o ofiarach Holokaustu. Holokaustu, największej zbrodni na ludności żydowskiej, jaka miała miejsce właśnie w czasie drugiej wojny światowej. To jest druga rzecz, którą powinniście zapamiętać. Trzecia rzecz to to, że ten Holokaust dotyczył czy dotknął także Lubaczowa i ziemi lubaczowskiej. To są tysiące ludzi zamordowanych przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej w samym Lubaczowie i w obozach, o których też dzisiaj tutaj słyszeliście, czy to w Bełżcu, czy to w Sobiborze. O to chodziło, byście tą wiadomość, czy tę, tą wiedzę posiedli i mogli z niej wysnuć czy wyciągnąć wnioski. Zapamiętać przede wszystkim to, szanowni państwo i moi drodzy, że wojna jest największym złem, który może się zdarzyć na świecie, że w ramach tych wojen zwykle są ofiary i to nie tylko żołnierze, ale przede wszystkim osoby cywilne, dzieci, tacy jak wy, Osoby starsze, tacy jak wasi rodzice, no i także w ogóle staruszkowie, tacy jak wasi, wasze, e, wasi dziadkowie, wasi babcie, wasze babcie. Moi drodzy, to także to, o czym powinniśmy pamiętać. E, ważne, żebyśmy te treści mogli nieść ze sobą i robić wszystko, by ta mowa nienawiści i te złe treści, które często się pojawiają pomiędzy nami, krzywdy, złości, właśnie nienawiść nie towarzyszyła nam w ciągu naszego życia. Wręcz odwrotnie, róbmy wszystko, żeby tej nienawiści było jak najmniej, a jak najlepiej w ogóle, żeby jej nie było, by nie doprowadzała do tych wielkich tragedii, o których dzisiaj słyszeliście. Sześć milionów Polaków zostało zabitych albo zamordowanych w czasie drugiej wojny światowej. Z tego blisko trzy miliony to były osoby narodowości żydowskiej. Ludzie też żyjący w tym mieście i we wsiach wokół tego miasta. Ci ludzie, którzy razem z Polakami chodzili do jednej szkoły często, razem z Polakami przyjaźnili się, to były osoby, które wzajemnie sobie pomagały, a w tych trudnych chwilach, o czym też Państwo słyszeliście, potrafili pomóc, narażając swoje życie i narażając życie swojej rodziny. Niezwykle ważne, byśmy to wszystko zapamiętali i robili wszystko jako młodzi ludzie, stanowiąc o przyszłości tego świata, by nigdy do wojny nie dochodziło i żebyśmy zawsze robili wszystko, by pokój panował na ziemi. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przypom- przypomnę jeszcze tylko, że przed nami są jeszcze kolejne wydarzenia zorganizowane w ramach siedemnastych obchodów Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu na Podkarpaciu. Jeszcze dziś złożymy kwiaty na polu plebańskim, gdzie znajduje się pomnik upamiętniający Żydów z lubaczowskiego getta. dwudziestego szóstego stycznia w niedzielę o godzinie czternastej odbędzie się spacer miejski śladami żydowskiego Lubaczowa, który organizuje Muzeum Kresów. A drugiego lutego w niedzielę o godzinie szesnastej w Centrum Koncertowo-Wystawienniczym w Narolu odbędą się wernisaż, yy, wernisaż wystawy fotografii Błażeja Mysiaka oraz czytanie performatywne opowiadania Roberta Gmiterka z tomu Epifania Pana Eliasza w wykonaniu Zamojskiego Studia Teatralnego i Fundacji Banina z Warszawy. Zap- Dziękuję Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie. Zapraszam teraz delegację do udania się na pole plebańskie i proszę Państwa ze względów technicznych o wybranie zorganizowanego środka transportu. Przed budynkiem stoi bus, razem uda się nam nim pojechać na pole plebańskie i później wróci on tu z powrotem do Państwa samochodów. Zapraszamy serdecznie, dziękujemy ślicznie, dziękuję młodzieży.